Szanowni Państwo, na spotkanie przybył pan Mariusz Błaszczak, wiceprezes Rady Ministrów, minister Obrony Narodowej. Szanowni Państwo, na spotkanie przybył pan Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wraz z małżonką panią Agatą Kornhauser-Dudą.
Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać po raz kolejny przed świętami Bożego Narodzenia po to, by złożyć życzenia, by podzielić się opłatkiem, by porozmawiać, by cieszyć się wzajemnie swoją obecnością tutaj, wraz z żołnierzami Wojska Polskiego, tymi obecnymi tutaj na miejscu w Rzeszowie, symbolicznie wszystkimi żołnierzami Wojska Polskiego, wszędzie gdzie służą, w szczególności z żołnierzami naszymi, którzy służą w różnych miejscach na świecie w ramach polskich kontyngentów wojskowych, których reprezentację widzimy tutaj obok nas na tym ekranie, a którzy w ten sposób symbolicznie są z nami Ze wszystkimi naszymi funkcjonariuszami. Dziękuję, że współdziałacie znakomicie z naszymi sojusznikami, także tutaj dzisiaj obecnymi, którym za przybycie na to spotkanie bardzo gorąco dziękuję.
Szanowni Państwo, ja oczywiście dołączam do życzeń złożonych przez męża, ale chciałabym powiedzieć, że czas Bożego Narodzenia i poprzedzający ten czas Adwent, wreszcie kończący się rok, to jest zawsze czas, który skłania do refleksji i do podsumowań. O wszystkich trudnych wydarzeniach, które miały miejsce w tym roku, powiedział już mój mąż. Natomiast ja chciałabym wyrazić bardzo osobiste podziękowania, wdzięczność i słowa uznania dla Państwa postawy.
Takim symbolicznym obrazem jest fakt, że z jednej strony na Telebimie łączymy się z naszymi żołnierzami służącymi tysiące kilometrów stąd, z Rzeszowa, służącymi w imię bezpieczeństwa naszej ojczyzny, a dziś na sali tu w Rzeszowie mamy żołnierzy ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, też żołnierzy, którzy przebyli tysiące kilometrów, żeby wspierać Wojsko Polskie tu w Rzeszowie. To jest taki symbol właśnie współpracy sojuszniczej. To jest symbol budowania interoperacyjności między siłami NATO. To symbol naszej wspólnej troski o bezpieczeństwo Polski, ale także całej wspólnoty Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Realizując zadania w pobliżu biblijnego regionu, od którego dzieli nas zaledwie 70 km, pragnę życzyć wszystkim wiary i siły, zmagania z codziennymi wyzwaniami, radości towarzyszącej wspólnym spotkaniu w gronie najbliższych. Niech czas Świąt Bożego Narodzenia wypełni nas nadzieją na lepsze jutro, a pokój towarzyszący wszystkim przez cały nowy rok. Życzę, aby był to rok szczęśliwy.
Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przeżywać święta Bożego Narodzenia możemy tylko wtedy prawdziwie, jeśli będziemy zauważać jego najgłębszy sens.
To you. Merry Christmas.
Yeah, thank you. Same to you, sir. It's a pleasure and honor. Thank you for hosting us here in this country and here with us today. We appreciate it.
Where are you from? From Texas?
Puerto Rico.
Puerto Rico. Great, great, great. So thank you very much for your presence here on the Polish soil.
Thank you. Appreciate it.
We appreciate it, especially in relations with Poland and US.
Thank you. Absolutely.
So thank you very much once again.
We're in this together, sir.
Our two countries are.
Dziękuję również wesołych, spokojnych, rodzinnych świąt.
Dziękuję bardzo.